Hej, siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem. Witam was dzisiaj w odcinku z owieczek. Lecimy, zobaczymy, jak nam pójdzie w owieczkach. Musimy chwilę poczekać na osoby. Pamiętajcie, że jeżeli odcinki wam się podobają, możecie subskrybować, yy, komentować, lajkować. Zachęcam bardzo tutaj. No i co? Zobaczymy, jak nam pójdą owieczki. Pododawali chyba nowe mapy, z tego co mi się wydaje, więc ogarniemy. No na przykład tej w życiu nie widziałem jeszcze mapy. To jest chyba jakaś właśnie nowa. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I siup. No nie trafię. No wszyscy tam do góry są. Trzeba ich tam, wiecie. O, robimy sobie takie coś. On nie wie, on nie wie. No i tyle. trzynaście H P mu zadałem. Jak on żyje niby? Bomba. Jest. Magic bomb. Dobra. Ja umrę. Yy, proszę, lecz. Proszę, blindness mamy. Musimy poczekać chwilkę. Okej. Wyleczyliśmy się troszkę. Okej. Tu jest healing sheep, to się przyda wziąć. Dobra. Tu trzeba, nie wiem, gdzie byśmy mogli to rzucić. Możemy rzucić tego ziomka. Zabijemy sobie tą owcę. Proszę bardzo. No co? Przecież ja ją zabiłem! Oszukaństwo. Co to jest? Tam, tam. Homing sheep, to się przyda. Okej. Teraz robimy tak. Tą sobie jeszcze weźmiemy. Robimy hop, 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 hop. Jeszcze homing damy. Żeby go wywaliło. No. Magic Wool. Hop. Dobra. Teraz tamten ziomek nam został. Trzeba go jakoś dojechać. O, homing. On spadł po prostu. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Wygraliśmy. cztery kile miałem. No way. Wracamy do tego, że w owieczkach nigdy nie wiadomo, co się dzieje. Po prostu ja nie wiem, jak ja to robię, że zrobiłem cztery kile w jednej grze. Po prostu rzucając w randomowe osoby. Ale to musi znaczyć, że jestem dobry, tak? To musi znaczyć, że ogarniam tą grę. Tak. Tak, powiedzmy, że tak. Znowu, znowu kitu nie zmieniłem. Dobra, trudno. Lecimy dalej. Farma jakaś. Tej mapy też nie widziałem chyba. Chociaż nie, nie wiem. Nie kojarzę tej mapy. Zobaczymy, jak nam na niej pójdzie. Lecimy. Hop, jeden ziomek już spadł. <laughs> Co to jest?
Dawać, dawać owieczki. Tu są może o, proszę bardzo. Walimy na się. Leczę się troszkę. Tego Black Hole'a by trzeba zabić. Hop, i hop robimy. Magic bardziej. Gdzie on jest? O nie. Ej, nie, nasi to zrobili, tak? Chyba. To lecimy. Rzucamy sobie w tego ziomka. On akurat umarł. No halo. To wybuchnie? Nie, dobra, to jest to. Hop. I cyk. Biegniemy po tego healing sheepa. Jesteśmy jeden na pięciu. Punch ball. Nawalamy w niego. Trafiłem? No. Nic nie widzę. No to tak trochę lipa. Czekamy, czekamy. Healing sheep kolejny. Ja może jednego bym rzucił tutaj. W razie czego. Jakby moi, moi chcieli. O, okej. Okay. Trzeba uważać. To trzeba zabić. Nie, nie, nie. Ej, uciekam, ale co jest? Czemu to ma taki knockback? Dupie. Co się dzieje? Ja nie rozumiem, co się dzieje. Ale wygraliśmy, tak? Prawda? To jest najważniejsze przecież. Czy ja kogoś tu zabiłem? Nie. Nie zabiłem nikogo. Ale przetrwałem. To jest ważne, to jest ważne. Kit, kit, kit. Nie, nie to. Weźmiemy sobie Ridera. Weźmiemy sobie żelazny miecz, to się zawsze może przydać, a bloków i tak nikt nie używa. Bloki są tak bezużyteczne. A ta mapa, nie wiem, też ją pierwszy raz widzę. Chociaż coś mi się kojarzy, że kiedyś ją grałem, ale no nie jestem pewny. Tak więc lecimy. Hop. Eee. A na dole też można być. I ja pierdzielę, no way. Bigger Explosion walimy sobie tu gdzieś na środek. Explosive Arrows, no to trzeba leczyć się. Jakiegoś ziomka tu na dole może. Magic. Nie widzę. A już nie mamy tego. To zrobimy tak. Tu mamy Black Hole'a, super. Szukamy na jakieś Dodatkowe wieży. Tam jest healing sheep. Tego. Dlaczego? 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 No, trudno. Niestety nie udało się. Zostałem wypchnięty w ciul. Nie wiem, jak to się stało, ale tak się stało. Ej, nareszcie zrobili to, że jak się wybierze tutaj kit, to on zostaje. Brawo, super. Super. Mam nadzieję, że w tym odcinku mi się uda wam pokazać jeszcze tą onboarding ship. Jej, ona jest mega rzadka. Chciałbym wam ją pokazać kiedyś. Nie wiem, czy już to zrobiłem, czy nie. Ale to jest spoko. Tym bardziej z tym żelaznym mieczem, gdzie ja po prostu dojeżdżam i mam przewagę tą z mieczem, no bo ja mam żelazne, oni mają drewniane, no to wiadomo, że ja tutaj mam o wiele większą przewagę. I znowu ten statek. Lecimy. Musi nam się udać. Słuchajcie, robimy to. Gdzie czekamy sobie? Tam jest homie, kurde. Homie jest trochę słabo, ale oni nie widzą. Co się dzieje? Już chyba trochę pójdę, okej. Czy tu coś jest jeszcze? Nie, tu nic nie ma. Ja bombarduję tego ziomka troszkę. Medical. Proszę. A ja jestem... Jestem porażką, słuchajcie. Jakiś... Czemu on nie spadł? O co chodzi? Nie wiem. Musimy czekać na te owce, ale ciężko jest. Medical? Nie. Nie, nie. Rzucamy tam. Ten ziomek w ogóle tu stoi, nie wiem, co on robi. O, Big Explosive. Czy tam High Explosive. Dobra, dobra. I od razu walimy taką bombeczką. No i gościu nie. Nie. Ja się boję, ja się boję. Rzucamy im tam, żeby nie mieli desek. O, poszło. No zabijcie to. Rzucamy w tego ziomka i teraz dwa razy hop i hop. Zabite chyba? Tak. To trzeba też zabić. Rzucamy teraz w tego ziomka może? Nie, nie trafimy tego. Chociaż rzucę w niego, tak?
No ale ona jest w bloku. No dobra. O, zwycięstwo. No i widzicie? To jest tak świetna gra. Ja po prostu napierdzielam owcami w przeciwników i unikam wybuchów. To wszystko. To jest taka prosta gra. Zachęcam, zachęcam do grania w tą grę. Naprawdę. Jak nie wiecie, co się dzieje, to to jest idealna gra dla was. O, ta mapa, tą pamiętam. Ta już była dodana kiedyś. Tą pamiętam, że w tą graliśmy. Lecimy. I żelazny miecz cały czas mam, a w, o, kiedyś trzeba było co rundę wybierać i trzeba tam coś w ogóle ta owca nie poleciała. Ten ma w ogóle obsydian na głowie, o co chodzi? Hop. Lecimy, lecimy. Tak średnio. Tam trzeba napierdzielać, tam gdzie oni stoją gdzieś. To bomba. Magic Wool. Tam jest. Nie, zdążyłem. Tu jest High Explosive. Mamy Earthquake. Mamy Hold. High Explosive. No i proszę bardzo. No, no. Lecimy. Tego chyba nie. Musimy podejść i zrobić tak. To jest kolejna chowa. Robimy tak i tak. I tego jednego zrobimy. Aha, no bo ja w sumie nie trafiam, jak ja celuję na w niego, a nie w bloki, nie? Robimy tak, zrobimy tak, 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 tak. No i aha, nie, nie dojechali. No dobra, trudno. Ale to na dachu jest... Aha, bo to jest nasz! Czemu on tu jest? On chyba miał tą onboarding. Nie, ale on nie przeżyje tego przecież. Ja tu... O właśnie, umarł. Dobra. Ale no ciekawe, ciekawe. Może dlatego, że miał to. Da, dajmy sobie to dwadzieścia pięć procent szans, że mamy dodatkową owcę, jak podniesiemy owcę. I może to nam da jakąś onboarding czy coś. Może to jest większa szansa wtedy na to. Nie wiem. I w ogóle jak dostać takie klatki? Ja nie rozumiem. Jak wiecie, jak dostać te klatki, to napiszcie, bo na CubeCrafcie to jakby się wybiera normalnie, ale tutaj to ja nie mam pojęcia.
Więc jak wiecie, jak macie pomysły, to piszcie. A tymczasem tak. Nie, nie, nie. Czemu? Lecimy tak, tego nie ma. O, dostał. O, jeszcze bym go dobił może. Jeden raz. I ja zaraz umrę w ogóle. O właśnie. Walniemy sobie tak, walniemy sobie tak. Nam by się przydała healing sheep. Czy ktokolwiek z teamu ją ma? Chyba nie. To może być ciężko. Weźmiemy tam. dwa na sześć. Jeden stąd wyleciał chyba? O. No i, i randomowo wygraliśmy. No i spoko. O, onboarding, właśnie. Może wam chociaż w lobby pokażę. Nie wiem, czy zdążę, ale... O, proszę bardzo. Że rzucacie? No. I na niej lecicie. I wtedy możecie sobie shiftować i dojechać przeciwników. I z tym kitem yy, Rider to by było mega O P, bo macie mega dużą przewagę, bo macie lepszy miecz. O dwa poziomy tak jakby. Bo oni mają drewniane. Ale no, o właśnie ta klatka. I mi się wydaje, że... No nie wiem, bo to jest mega rzadkie jakby. Ale nie wiem, czy to tak działa, że z tymi różowymi portkami, czyli jakby z tym mutacją, mamy większą szansę na randomowe. Nie wiem, nie wiem. Zaraz sprawdzę. Hop, hop. I jeszcze w tego zioma walniemy jeszcze jednego. Okej, tego już nie zdążyłem rozwalić. Ale mamy Earthquake. To i Magical. Mamy. Mamy trzy Earthquake'i. Ja im walę hop, hop, hop. To rozwalamy. O, proszę bardzo. Randomowo wygraliśmy. Nie rozumiem tego naprawdę. To jest taki rozpierdziel. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, nie mam pojęcia. Ale buja, buja. Jak chcecie się odstresować i porzucać sobie owcami, to naprawdę zarąbista gierka. I też na szczęście, dużo szczęścia wam potrzeba, żeby na przykład nie zostać odepchniętym na pięć tysięcy kratek do góry. Albo żeby wam dało fajne owce na początku. Typu coś takiego, że wam się respi o faster speed shift na przykład jest bez sensu w tym momencie. Ale no weźmiemy sobie, nie no bo co. Ale bombę dostał. Za jeden H P niby, a powinien za więcej według mnie, ale no niestety. O, na przykład takie homing sheep są mega O P.
No nie wiem. Rzucamy w tego ziomka. Żeby tam dostać Magic Wool mamy. Rzucam w ten domek, żeby im jakby wciągnęło. Dajemy w to high explosive jeszcze, bo on się nie patrzy. To healing by się przydało zesnajpić. Proszę bardzo. I teraz dajemy mu. I moi mają dużo H P dosyć. Rzucamy tu. O, jeszcze to weźmiemy. Mm. Nie wiem, no, rzucam tam. Metala by się przydało strzelić. Nie mam. Chyba. Nie wiem. No, tu jest ziomek. Hop. Ja to jeszcze zniszczę w locie. Ale nie złapałem. Co ja robię? Co ja robię? O, jeszcze sobie sam w siebie rzuciłem. Nie mogę tego zniszczyć. Nie. Co ja robię? Ja tak troluję. Nie, nie, nie. Ja tak troluję. Nie. Co się dzieje? Zostawcie mnie. O, ale kombo grałem. Ale umieram chyba. Mhm. Healing sheep by się bardzo przydało. Homing, dobra, mamy to. Ej, to była mega ciężka runda, wam powiem. Zagramy sobie jeszcze jedną. To była mega, mega ciężka runda. Ja nie wiem, jak to przetrwałem. O, no i spadłem. Cancelled. Aha, no dobra, dobra, rozumiem. Weźmiemy sobie jednak Kit Rider może. Aqua Pants, okej. Weźmiemy sobie Kit Rider. No bo nie dało nam to żadnej owcy. Ja podnosiłem dużo, nie wiem, na czacie to pisało? Nie, no bez sensu. Ale nie widziałem w ekwipunku, jak podnosiłem, żeby mi dawało dwie. Więc wyłączymy sobie to. Lepszy jest ten żelazny miecz, mi się wydaje. O, tą mapę graliśmy. Tu fioletowe, jakieś różowe, to jest spoko, ale nie wiem, jak to zrobić, jakby to wiadomo, nie? To ziomka trzeba pojechać. Skoro on ma takie... Ja jestem... No co? No co to jest? Trzy owce na mnie poleciały. Nie, dobra. Nie. Nie, nie, nie. Porażka, porażka. Załamię się. Załamię się. Dostałem fokus od trzech albo czterech ludzi chyba. Niestety. No ale... No trudno. On na trawie się zrespiłem w ogóle. Uuu, o tak. Nasz jest jakimś pro. Jeszcze ma szkło na głowie. Zmieniający kolor. Super. Walimy to. Ja muszę zacząć nie robić tak gravity shotów, słuchajcie. Bo to w ogóle nie trafiam tym.
Slower speed. Aha. No tak. To trzeba rozwalić. Proszę bardzo. I rzucić im gdzieś, żeby im rozwalało teren. Hop. Nie no, nie trafili. Rzucamy tam. Mm. Rzucamy tam jeszcze. Trzeba zebrać healing sheep chociaż jedno. Tego trochę by się przydało. No i pięć. Dajcie mi to. Dobra. I tam rzucimy daleko. A temu bym... O nie, dostałem healing sheep. O, dobra. I teraz temu wali na głowę. Magic. Mamy. To niszczymy. Nie. Nie. Dobra. Idziemy po to. Punch bow, ale to nie chcemy tego. Rzucamy tu, żeby im się niszczył teren. Rzucamy w to jeszcze teraz to. Jeszcze jedno to. To trzeba zniszczyć, ale nie zostać wypchniętym. Proszę, proszę, proszę. Nie! Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Czemu to masz taki knockback? Dlaczego? Dlaczego? Dwa razy mnie mało odepchnęło, po czym dostałem takie boom. Mogłem się też zabudować, kurde no. Nie pomyślałem o tym. No, to by było lepsze, jakbym się zabudował tam od tyłu. Ale no niestety, no. Muszę więcej myśleć w tej grze, słuchajcie. Ostatnią rundkę sobie pykniemy chyba, bo widzę, że już mamy dwadzieścia minut prawie. Więc lecimy. Statek znowu. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie na statku. Miejmy nadzieję, że nie będzie aż tak źle. I cyk. Lecimy. Od razu bombardowanie. Siu. Nie, on wchodzi do góry. Nie, no. No właśnie. Walimy im tu, żeby im zabierało teren. Walimy to, to, to. Te black hole i earthquake'i są mega fajne, żeby jakby niszczyć niszczyć wszystko dookoła właśnie. Magical. Trzeba to zobaczyć, gdzie to jest tu. O, to jest tak wysoko? Nie trafimy na ostrzał. Robimy tak. Robimy tak i się, żeby im się niszczyło. Tego by się przydało zestrzelać. O! Trafiłem jaja trochę. Rzucamy to na głowę. Oła. Rzucimy sobie healing sheepa.
Nie wiem, czy był kolejny. Trafię, proszę. Mamy to. Rzucamy im tam. No, nie trafiłem. Rzucamy im tam Black Hole'a. Tu jest homing, dobra, nie trafiłem. Tu rzucamy to. Czy ja w ogóle tym trafiłem? Nie, to przeleciało. Bez sensu. Muszę grać mądrzej. Muszę grać mądrzej. Dobra. Został ostatni? Nie, ostatni nie. To jest jeden. Tam jest drugi. Dostał może, dostał. Gdzie tu są owce jakieś, no. Jeden na cztery jesteśmy i nie mamy owiec. O, no i czemu do mnie walisz? I se polas tam. No czemu ja? Co ja mu zrobiłem? No powiedzcie. O, i wygraliśmy. Jeden kill. No, ale co ja mu zrobiłem? Co ja mu zrobiłem? Dobra, słuchajcie, wychodzimy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się w następnych odcinkach. A więc trzymajcie się, no i cześć.